Hej wszystkim, z tej strony Diya i witam Was w Hall of Fame. Dzisiaj do pomników dołączy ktoś, kogo kolejność przyspieszyły Wasze komentarze z YouTube i TikToka, czyli Magdalena Maria Monika. To samo tyczy się nie następnego Hall of Fame, tylko jeszcze następnego. Też pojawi się ktoś, o kogo prosiliście wielokrotnie. Nie, to jeszcze nie jest L J, ale jego też już przesunęłam troszeczkę do przodu. Do wybudowania Madzi potrzebowałam trochę terakoty. Oprócz brązowej terakoty potrzebowałam czarnej wełny, szarej wełny, żółtej, brązowej, no i do dekoracji żółtego lampionu i żółtego żabiego światła. Na miejscu oznaczyłam plac budowy i wyrównałam teren, a to znak, że przechodzimy do omawiania kanału. Tylko najpierw musiałam pozbyć się creepera, żeby nie wysadził nam Madzi. Elegancko, no to zapraszam Was do omawiania kanału. Magdalena Maria Monika to polska youtuberka. Jej kanał skupia się wokół różnych gier, na przykład The Sims cztery, Planet Zoo, Dying Light dwa, Price Simulator, Overcooked dwa. Ale zasłynęła przede wszystkim dzięki swojej serii Minecraft na obcasach. Kanał Madzi jest jednym z najstarszych omawianych tu kanałów, ponieważ swoją przygodę z YouTube rozpoczęła już w dwa tysiące szóstym roku. Na swoim kanale zebrała ponad milionową widownię. Przerwa na M M A z mobami. Mob M M A. <laughs> Wracając do Madzi. No dobra, poznaliśmy już pokrótce Madzię, to teraz czas na punktowane ciekawostki. Urodziny Magdy przypadają na Dzień Kobiet, czyli ósmego marca. Madzia ma sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu. Była jedną z najchętniej subskrybowanych polskich youtuberek. Jej kanał jest najpopularniejszym kanałem o grach prowadzonym przez kobietę. Prowadzi swój kanał, prezentując kobiece podejście do gier. Kanał Magdy był polecony przez C T S G. Pierwszym filmem Magdy jest Minecraft na obcasach, odcinek pierwszy. Prezentacja świata i ogrody. Społeczność Kanciastej Doliny zachęciła Magdę do nagrywania Minecrafta na YouTube. Madzia gra w Minecraft od wersji beta jeden kropka dwa. Drugi sezon Minecrafta na obcasach jest najdłuższą serią na jej kanale i liczy sto pięćdziesiąt jeden odcinków. Magdę możemy zobaczyć w teledysku do utworu Nie mamy nic. Magda ma lęk wysokości, hydrofobię oraz lęk przed lataniem samolotami. Uważa, że każdy zdrowy obywatel powinien posiadać dostęp do broni w celu samoobrony. Na kanale Madzi można znaleźć film, jak strzela z broni oraz film z lotu helikopterem. Magda posiada kota o imieniu Tadeusz. Tadeusz jest pięcioletnim półpersem.
Magda zgubiła kiedyś swój ulubiony wisiorek i po kilku dniach zobaczyła, jak Tadeusz bawi się nim pod jej stanowiskiem pracy. Koty to kradzieje. Mój kocurek kiedyś kradł mojej mamie pieniądze, jak zostawiała na wierzchu i przynosił je do mojego pokoju. <laughs> Nie dość, że kradł, to chciał mnie wrobić. Z kolei inna kotka, Mania, jak była mała, to ukradła mojemu bratu pierś z kurczaka jej wielkości i wciągnęła ją po schodach również do mojego pokoju. <laughs> Magda ma córeczkę. Ulubionym przedmiotem Magdy w szkole była matematyka. Fuj. Ulubioną czynnością Magdy w Minecrafcie jest kopanie. Magda nie jest w związku z Shio, ale na potrzeby filmów udają slash udawali, że są małżeństwem. Magda nie dodaje filmów w niedzielę, ponieważ uważa, że jest to dzień, w którym się nie pracuje. Teraz taka troszeczkę naciągana ciekawostka. Magda jest pierwszą kobietą w Hall of Fame. Jakby nikt tego nie zauważył. <laughs> No dobra, no to teraz bez pajacowania przechodzimy teraz do serii na kanale Magdy, czyli przeglądu playlist, których jest od groma i wiele innych atrakcji. A więc serie związane z Minecraftem, jakie znajdziemy na tym kanale, to Minecraft na obcasach, Minecraft na modnych obcasach, Minecraft Escape Adventure Special, Minecraft Amnesia, Minecraft Mountain Survival, Minecraft Mountain, Mountain Survival, <laughs> Floating Island Survival, Other Planet, Podwodny Survival, Ant Farm Survival, Survival Box, Adventure the Tourist, Castaway Island, Hamsterland, Server Prison, Faraway Avalon, Minecraft Survival, Bottle and Farm Minecraft Survival, Underground Survival Minecraft, Underground dwa, Winter is Coming, Minecraft Survival, Snake Island Survival Minecraft, Wild West Minecraft Survival, Madzia i Paweł, Crusoe Survival Minecraft, <laughs> Arctic Minecraft Survival, Dragon Survival Minecraft, Planet Impossible Survival Minecraft, Minecraftolandia, Townless World Survival, Creativers, Corsesand Minecraft <laughs> Survival, Sky Element Minecraft Survival, Wayward Wonder Minecraft Survival, Selakin Minecraft Map, Heaven's Quest Minecraft Survival Map, Minecraft Map Poszukiwaczki, Minecraft Dungeons, Hitcraft Skyblock Hard, Minecraft Modne Wyzwanie, Minecraft Modna Drużyna, Minecraft Modne Babeczki, Minecraft Farming Valley Modpack, Hitcraft Survival.
A takie mamy serie około horrorkowe, bo takie też znajdziemy na tym kanale. Amnezja Mroczny Obłęd, Dead Island, Alice Madness Returns, Limbo, Lucius, Amnesia A Machine for Pigs, Fear trzy, The Binding of Isaac, Little Nightmares, Layers of Fear, Until Dawn, The Walking Dead, The Medium, The Quarry, Dead Island Riptide, Dead Space, Wolf the Road Hood Diaries, Dying Light różne części, Inside, Anna Extended Edition, Perception, Among the Sleep, Remothered Trotman Fathers, Heavy Rain, The Forest, The Beast Inside, Green Hill Co-op, Martha is Dead, Madison. Serie The Sims, The Sims trzy, The Sims cztery, Miłość na Srokato, Kawaler z odzysku, The Sims Średniowiecze, Dzieje rodu Smith, Wiejskie życie Emilii Gałązki. I pozostałe gierki. E, Fable trójka, Saints Row różne części, Jazz Jackrabbit dwa, The Secret Files, Psychonauts, pokazówki, mieszanka losowych filmów, Battlefield trzy Single Player, Toy Story dwa Adventure Map, The Darkness dwa Single Player i Multiplayer, Train dwa, Don't Starve, Left four Dead, In Verbis Virtus, Skyrim, Prince of Persia, Zaginięcie Ethana Cartera, Lords of the Fallen, Never Alone, Ion, The Cave, Murdered Soul Suspect, Alone in the Dark Illumination, Ori różne części, Faced, The Park, Child of the Light, Agatha Christie, The A B C Murders, Unravel, Shakes and Fidget, The Flame in the Flood, YouTuber's Life, Overwatch, Bohemian Killing, Valley, Movie Star Planet, Shadow Warrior, Stardew Valley, The Mooseman, Octodad, Deadliest Catch, Brothers, A Tale of Two Sons, Beholder, Papers, Please, Life is Strange, Wolf Among Us, House Flipper, Beyond Two Souls, What Remains of Edith Finch, Detroit Become Human, The Work of Mercy, Farming Simulator, Garden Flipper, A Plague Tale Innocence, Terraria, Erica, Concrete, Jenny, Yes Your Grace, A Way Out, Liberated, Serious Sam four, Raft, Medieval Dynasty, It Takes Two, Mind Scanners, Human Fall Flat, The Tenants, Bum Simulator, Creaks, Animal Shelter Simulator, Return of the Obra Dinn, House Flipper Pets, Moving Out, Overcooked, Stray, Price Simulator, Planet Zoo. Pominęłam opisy, bo jest tego ogrom. Jak widzicie, jest co oglądać. No i prawdopodobnie też część powycinałam, więc <laughs> sorki, ale zabrakłoby mi miejsca na moją skromną opinię w tej oto wideorozprawce. A więc co sądzę o kanale Magdy? Cóż, nigdy jej nie oglądałam, ale po researchu nie mam wątpliwości, że jest ona legendą na polskim YouTubie. Jej głos jest mega przyjemny do słuchania i widać, że obraca się pośród ciekawszych tytułów, dlatego zyskuje swoją stałą widownię.
Madzia definitywnie dba o dobry klimat panujący pośród członków jej fanbase'u. Rękami i nogami podpisuję się pod tym, że Magdalena Maria Monika to kanał, który fani Minecrafta powinni obowiązkowo odwiedzić i rzucić okiem, co tam się takiego znajduje. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Był mniej ciekawostkowy, a bardziej przeglądowy, ale co się dziwić, kanał Madzi ma sporą historię. Jeżeli materiał Wam się spodobał, to zostawcie, co uważacie za słuszne. Łapki, subskrypcje, dzwonki i zostawiam Was na